Nowe darmowe przedmioty w Fortnite, darmowe skiny, darmowy kod na skina, no i również style, edycje, wyzwania i inne przedmioty całkowicie za darmo w Fortnite. W tym materiale zebrałem wszystkie najnowsze przecieki na temat darmowych rzeczy i co ciekawe, niektóre są już potwierdzone przez Epic Games albo przez inne serwisy, także prawdopodobnie będzie to największy Halloween w Fortnite, jakie mieliśmy, także koniecznie warto obejrzeć ten materiał, bo naprawdę będzie tutaj dużo takich ciekawych rzeczy i głównie związanymi właśnie z darmowymi przedmiotami w Halloween, aczkolwiek również powiem Wam na przykład o Shadow Midasie czy o innych stylach i skinach, które pojawią się w Fortnite, więc naprawdę warto uważać. A wy, drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby szybko teraz walnąć suba, łapeczkę w górę, bo lecimy po 75k subów, także każdy wali subika, łapeczkę i oczywiście wpiszcie kodzik SayKamstar, żeby być totalnymi koksami w sklepie. Także wpisujcie kodzik SayKamstar do sklepu przy zakupie halloweenowych skinów, będę wam po prostu mega to wdzięczny. A jakie to skiny będzie można zdobyć i co takiego dostajemy? Generalnie mam dla was tutaj parę rzeczy, które już właśnie przygotowałem. Na pewno najważniejszą rzeczą jest to, że jeden ze skinów, bądź będzie to nowy skin, który da się zdobyć w Halloween i jest on zapowiedziany już przez Epic Games. Jest to jeden ze skinów, który pojawi się w tygodniu drugim Halloween, no i prawdopodobnie będzie albo to darmowy skin, albo być może darmowy styl, który będzie się dało zdobyć. Dodatkowo powiem wam również o evencie, w którym da się zdobyć kod na skina i jest to również już potwierdzone przez stronę trzecią, więc również będzie można sobie zgarnąć właśnie skinka za pomocą kodziku. Również będzie jeszcze więcej skinów, no bo w tygodniu trzecim Halloween również <laughs> będzie darmowy skin, no i generalnie będą również wyzwania, o których wam zaraz powiem, ale lećmy po kolei. Pierwsze co będzie prawdopodobnie nowy darmowy styl bądź skin i będzie to dokładnie ten pan, każdy go chyba kojarzy, jest to oczywiście nie kto inny jak Skull Trooper. I dlaczego on ma dostać skina i skąd to w ogóle mam? Jest to skin, który jest promowany podczas Halloween Fortnite. W tym roku jest to oficjalny skin, który już jest tak naprawdę zapowiedziany, bo Epic Games wrzuciło go do grafiki promującej Halloween, także on jest w 100% potwierdzony. I teraz jak się będzie go dało zdobyć? Tutaj jeszcze oczywiście tego nie wiadomo, bo jest to zapowiedziane na tydzień drugi Halloween. No i tutaj gracze spekulują, że mamy tak naprawdę dwie takie główne teorie. Pierwsza teoria, czyli że ten skin będzie do zdobycia po prostu za darmo, na przykład za jakieś wyzwania, za jakiś udział w evencie, bądź po prostu wykonanie jakichś tam czynności. Jednakowoż mi się średnio wydaje, żeby ten skin był po prostu całkowicie nowym, darmowym skinem. Ja bardziej bym obstawiał, że będzie to po prostu jakiś styl do skina, czyli na przykład jeśli masz Skull Troopera, będziesz mógł sobie go odebrać za darmo, na przykład robiąc jakieś tam misje, czy na przykład wykonując jakieś tam inne rzeczy. Pamiętajcie, że nie jest tu w 100% oczywiście jeszcze potwierdzone i są to tylko teorie, które wam przedstawiam. Może się okazać, że po prostu Epic Games na przykład bardzo poleci grubo, no i da każdemu tego skina za darmo, na przykład za zrobienie czy to jakichś wyzwań, czy do odebrania go w sklepie. To nie jest pewne, więc warto śledzić ten temat, bo na pewno będzie o nim już niedługo głośno, bo tydzień drugi Halloween będzie już niedługo. Kolejną rzeczą, jaką można sobie zdobyć, jest kod na skina. I nie, nie jest to fake, faktycznie będzie można zdobyć kod na skina dzięki jednemu z partnerów Fortnite'a. Jak będzie to można zrobić, już Wam oczywiście tłumaczę. Będzie to coś na zasadzie eventu, który już kiedyś był w Fortnite, czyli po prostu za wykonanie określonych czynności dostajemy kod na skina, który możemy użyć u siebie na koncie bądź na jakimś innym koncie. No i co takiego musimy zrobić? Jest to właśnie dokładnie event robiony właśnie teraz macie na tej stronce, a właśnie pokazane, jak to wygląda. Jest to event robiony ze Streamlabsem, no i prawdopodobnie będzie to ten sam event, który był kiedyś na zdobycie tego takiego fajnego skinka, który kończył nam poprzedni sezon, czyli tego ufolutka. Jak to ma działać? Prawdopodobnie będzie chodziło o to, według tutaj opisu, że po prostu będziemy mogli zdobyć jakiś tutaj skin, The Disguise Outfit, coś takiego. To jest właśnie nazwa skina, no i będziemy dostawać kod i jedne co musimy zrobić, to streamować właśnie 20 godzin dla minimum 5 widzów przy pomocy jakiejś tam nakładki Streamlabs. Jak to będzie działało? No i to po prostu coś na takiej zasadzie jak kiedyś, czyli po prostu jeśli ktoś tam ma możliwość właśnie streamowania, czy to właśnie zdobycie jakiegoś tam partnera u Streamlabsa, będzie po prostu mógł sobie za samo streamowanie 20 godzin, tak naprawdę awkując nawet, zdobyć jakiegoś tam skina, a właściwie na niego kod. To jest oczywiście sprawdzone, dlatego że już kiedyś była ta promocja i faktycznie gracze to otrzymywali. Jedynym warunkiem, z tego co sami widzowie pisali, było, że chyba trzeba było mieć partnera u Streamlabsa, aczkolwiek Streamlabs jest takim serwisem, że tam partnera totalnie nie jest ciężko zdobyć, tylko po prostu musi tam jakieś tam ich minimalne warunki spełniać i po prostu to dostajecie, także to szczerze, dla chętnego nic trudnego moim zdaniem i faktycznie jeśli ktoś sobie pokombinuje, ogarnie to, to na pewno ten skin będzie mógł bez problemu zdobyć. Kolejną rzeczą, jaką właśnie będziemy mieli, no to oczywiście kolejny darmowy skin w tygodniu trzecim. No i tutaj, jak widzicie, mamy taki podział, czyli tydzień pierwszy, tydzień drugi właśnie ten nasz złoty Skull Trooper, tydzień trzeci nie wiadomo co, no i tydzień czwarty jakaś kamera, no i tydzień trzeci według mnie i według leakerów jest oczywiście to darmowy skin z karnetu, dokładnie tak, czyli Królowa Kostek. Prawdopodobnie będzie to po prostu możliwość zdobycia już naszego ukrytego skina z karnetu, czyli Królowej Kostek. No i każda osoba, która posiada karnet i będzie chciała zdobyć tego skina, po prostu będzie mogła, wykonując dane zadania, zdobyć go i odblokować na zawsze. Skin oczywiście będzie w 100% tak naprawdę unikalny i już nigdy nie da się go zdobyć, więc warto się postarać, bo naprawdę będzie warto sobie go zdobyć. Ja oczywiście nagram Wam, jak tego skina odebrać, no i prawdopodobnie będzie on do zdobycia tak naprawdę przez cały ten sezon, więc po prostu będziecie mieli troszeczkę czasu, żeby te wyzwania wykonać. No i tutaj kolejną rzeczą, o której Wam oczywiście muszę powiedzieć, są wyzwania i Shadow Midas. Jak tutaj się to wszystko zapatruje? Generalnie odnośnie samych wyzwań, prawdopodobnie dostajemy również wyzwania halloweenowe, które wejdą niedługo do Fortnite'a i za wykonanie ich będziemy mieli takie nagrody jak na przykład malowanie do broni, na przykład kilofy, czy na przykład jakieś emotki. Kiedy to może wejść? Prawdopodobnie jak już to ma wejść, to po prostu dostaniemy jak najwięcej informacji w nowej aktualizacji, czyli w najbliższy wtorek. Wtedy by Epic Games wrzuciło to do plików i my byśmy również dostali po prostu informacje, jak można to odebrać. Byłoby to raczej za wyzwania.
które byśmy musieli zrobić, czy to też na mapie, czy to też na trybie kreatywnym, także bardzo możliwe, że coś takiego niedługo się pojawi. No i kolejną rzeczą jest właśnie Shadow Midas. Jak widzicie, teraz jest tutaj Shadow Midas na ekranie, no i prawdopodobnie Shadow Midas będzie w tym roku do zdobycia, czy to za darmo, czy to również do zakupu w sklepie. Skąd to wiem? Już Wam oczywiście tłumaczę. Epic Games robi coś takiego, że po prostu wrzuca takie karty co tydzień do po prostu social mediów, no i dzięki temu możemy wiedzieć, jakie skiny się pojawią w sklepie, bądź będą do zdobycia. Pierwszym skinem był Frankenstein, który oczywiście jest już w Fortnite. Drugim skinem jest właśnie ten dziwny misiek połączony z pomidorem. Trzecim jest prawdopodobnie Renegade Raider Halloweenowy, który wejdzie do Forta. No i czwarty skin to jest prawdopodobnie współpraca z The Walking Dead, czyli jakiś kolejny skin. No i przy promocji właśnie takich kart pojawiła się karta, która ma rękę Midasa. Co to oznacza? Że ręka Midasa po prostu łączy się bezpośrednio z Shadow Midasem, więc prawdopodobnie będzie do zdobycia Shadow Midas, bądź do zakupu. Tutaj jeszcze nie wiadomo, jaka to będzie forma, czy to jakieś wyzwania, czy to jakiś event, czy może turniej o skina, czy po prostu będzie on do kupienia za jakąś tam walutę, na przykład 1200 czy 1500, aczkolwiek tego właśnie nie wiadomo, ale pewne jest, że Shadow Midas powinien odgrywać jakąś rolę teraz i to może również się łączyć oczywiście z tym naszym ziomeczkiem, bo jak widzicie, ma on złoty styl, także być może będzie on po prostu w jakimś pakiecie z Midasem, albo będzie po prostu jakoś tam kolaborował i będzie to jakaś tam właśnie współpraca między Midasem a właśnie tym. Dosyć ciekawy motyw i moim zdaniem warto śledzić ten kanał, jakby kanał, mój oczywiście kanał, ale ten właśnie temat również, no bo Fortnite po prostu daje nam takich troszeczkę smaczków, wskazówek, no i generalnie gracze spekulują, że może być teraz naprawdę, ale to naprawdę ciekawie, no bo jak widzicie, wszystko zaczyna nam się łączyć. Dodatkowo również przy najbliższej aktualizacji dostaniemy pewnie również masę jakichś zmian na mapie, masę jakichś fajnych rzeczy. No i taką ciekawostką jeszcze jest to, że również w Fortnite będzie mumia, którą będziemy mogli sobie tam jakoś ogarnąć. Będzie ona właśnie prawdopodobnie na razie w formie NPC bossa, bądź w późniejszym czasie może być właśnie jako skin również, także tego również nie wykluczamy. Powiedziałem wam wszystkie rzeczy i od razu zaznaczam również, tak jak zawsze, że to wszystko są po prostu przecieki, że to może się sprawdzić, ale nie zawsze wszystkie przecieki sprawdzają się na 100%, także potraktujcie to po prostu jako zbiór informacji, zamiast sami musielibyście szukać na Twitterze na przykład, czy na YouTubie, czy na innych jakichś social mediach tych informacji przez na parę godzin, no to ja wam wszystko zebrałem, wszystko zweryfikowałem, no i po prostu te informacje, które uznałem za w miarę takie, że mogą się sprawdzić, w miarę legit, to po prostu umieściłem i też była bardzo, ale to bardzo duża masa informacji, która była totalnie taka jakby baitowa, taka słaba, mało legitna, to ich oczywiście tutaj nie umieszczałem, tylko te najpewniejsze rzeczy. Pamiętajcie, Instagram, Discord, Twitter, wszystko w opisie, wpadajcie, followujcie, subujcie, wpisujcie kodzik SayKamstar, no i dajcie znać, na co najbardziej czekacie i co wam się z dzisiejszego odcinka najbardziej podobało. Dzięki, życzę miłego dzionka, do następnego, trzymajcie się, siema.